Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kiedy doświadczeni kierowcy od niechcenia rzucają frazę "to była kiedyś niezwykle niezawodna technika", w pewnym sensie mają rację. Rzeczywiście, czy warto porównywać poziom złożoności nowoczesnego samochodu i jego odpowiednika sprzed pięćdziesięciu do sześćdziesięciu lat? A jeśli produkt jest prosty, to z definicji jest bardziej niezawodny. Właściciele samochodów najnowszych generacji z pewnością się z tym zgodzą, podczas gdy poważne awarie na początkowym etapie eksploatacji są bardzo rzadkie. Drobne usterki są czymś, z czym po prostu trzeba sobie poradzić. Pod tym względem produkty leningradzkiej fabryki gaźników można uznać za legendarne, a jej flagowym produktem jest gaźnik K sto pięćdziesiąt jeden, lepiej znany pod pseudonimem Pekar. O jego niezawodności krążą legendy, to nie przypadek, że jest używany w samochodach z jednostkami napędowymi Z M Z i U Z A M, w szczególności w słynnym krajowym S U V i E U A Z. Ale, jak wiadomo, największą wydajność tego urządzenia wykazują odpowiednie ustawienia. Dziś powiemy Ci, jak to osiągnąć. Funkcje i urządzenie gaźnika. W nowoczesnych silnikach za przygotowanie mieszanki paliwowej odpowiada układ elektroniczny współpracujący z wtryskiwaczem. Poprzednikiem tego schematu jest gaźnik, który jest w stanie przygotować wysokiej jakości mieszankę paliwową bez udziału elektronicznych mózgów. A ponieważ proporcje mieszanki zmieniają się w zależności od trybu pracy silnika, gaźnik musi być w stanie przygotować optymalny skład przy każdym obciążeniu, od biegu jałowego do maksymalnej prędkości obrotowej wału korbowego. I trzeba przyznać, że dobrze radzi sobie z tym zadaniem. Nawet dziś K sto pięćdziesiąt jeden można znaleźć w takich krajowych samochodach jak Gazela ze wszystkimi jej modyfikacjami, I S H, Wolga i oczywiście U A Z. Chociaż w asortymencie marki Pekar znajduje się wiele modeli, sto pięćdziesiąty pierwszy zajmuje honorowe miejsce i istnieje wiele modyfikacji tego gaźnika, różniących się w nazwie literą po numerycznym oznaczeniu modelu. W szczególności samochody Gaz trzy tysiące trzysta dwa, lub po prostu Gazela, a także Gaz trzy tysiące sto dwa Wołga, są wyposażone w modyfikację gaźnika K sto pięćdziesiąt jeden C. Różnice między modyfikacjami polegają na czopach o różnych średnicach, przeznaczonych do przygotowania zespołów paliwowych dla określonych jednostek napędowych. Skład gaźnika Pekar sto pięćdziesiąt jeden, korpus z komorą pływakową, Wtórna górna obudowa, w której zainstalowane są zawory dławiące, które są sterowane za pomocą linki napędowej podłączonej do pedału przyspieszenia, pokrywa P C, która służy jako platforma do montażu mechanizmu odcinającego, zapobiegającego przepełnieniu komory paliwem. Znajduje się w niej również przepustnica powietrza używana do uruchamiania i rozgrzewania zimnego silnika, układ dozujący, który odpowiada za tworzenie mieszanki paliwowo-powietrznej i obejmuje kanały o określonej średnicy, dwa wtryskiwacze powietrza i taką samą liczbę wtryskiwaczy paliwa, podsystem biegu jałowego, używany, gdy jednostka napędowa pracuje na biegu jałowym. Obejmuje on kanał obejściowy, po jednej dyszy paliwa i powietrza, śruby regulacji ilości slash jakości mieszanki paliwowej oraz membranowy zawór ekonomizera, pompa przyspieszenia, która odpowiada za równomierną dynamikę silnika, bez zgaśnięć przy gwałtownym wzroście obrotów. Zawiera dodatkowe kanały biegnące w korpusie z komorą pływakową, urządzenie membranowe, zawór kulowy i rozpylacz benzyny, ekonostat. Część, która wzbogaca mieszankę, gdy silnik pracuje na wyższych obrotach, obejmuje system dodatkowych kanałów zaprojektowanych w celu dostarczania do kolektora dolotowego nieplanowanej porcji paliwa, gdy przepustnica jest całkowicie otwarta, system przejściowy, który jest aktywowany na początkowym etapie otwarcia dławika znajdującego się w komorze wtórnej i służy do płynnego zwiększania obrotów. Obejmuje on parę obu typów dysz. Thus, K sto pięćdziesiąt jeden belongs to the category of dual chamber carburetors, in which the shutter valves are opened sequentially. A strainer is integrated into the inlet connection. It also has a fuel line designed to drain excess gasoline back into the tank and to protect against excessive pressure in the chamber. As you can see, this device cannot be called simple, so it requires a lot of experience to perform its settings. Connecting hoses. Złożona struktura K sto pięćdziesiąt jeden jest również widoczna podczas podłączania go do silnika. Przewiduje on użycie wielu węży, a stosowane są tylko dwa różne rozmiary, więc całkiem możliwe jest ich pomylenie, a silnik będzie działał nieprawidłowo w niektórych trybach. Kolejność podłączania węży do gaźnika. Doprowadzenie paliwa przez przewód paliwowy odbywa się do złączki znajdującej się pod komorą pływakową od strony silnika.
Wąż powrotny jest umieszczony na dolnym złączu, patrzy do tyłu od jednostki napędowej i znajduje się poniżej złącza wlotowego. Dwa małe węże są podłączone do zaworu elektromagnetycznego, drugi koniec jednego z nich jest podłączony do zaworu ekonomizera. Drugi koniec cienkiego węża zakłada się na złącze znajdujące się w dolnej części K sto pięćdziesiąt jeden z tyłu obudowy dławika. Są dwa takie złącza obok siebie, my użyjemy dolnego. Na górny wężyk z tej pary zakładamy wężyk idący do podciśnieniowego zespołu wyprzedzenia zapłonu. Znajduje się on na tramplerze. Złącze o dużej średnicy na obudowie R P M służy do podłączenia gniazda wymuszonej wentylacji skrzyni korbowej, urządzenia zwykle umieszczonego na pokrywie zaworów. Złącze o małej średnicy, znajdujące się w środkowej części K sto pięćdziesiąt jeden, służy do podłączenia termicznego przełącznika podciśnienia, ale ta rura jest używana tylko wtedy, gdy silnik ma układ recyrkulacji spalin. Jeśli dana modyfikacja silnika nie posiada takiego systemu, złącze to jest po prostu instalowane na wtyczce. Jednak taki środek ostrożności jest niepotrzebny, przez to złącze nie ma wlotu powietrza. Przeczytaj również, dlaczego kierownica jest ciasna w samochodzie i jak to naprawić. W przypadku braku doświadczenia, połączenia te należy wykonać, sprawdzając instrukcję do urządzenia. Regulacja prędkości obrotowej biegu jałowego w Pekarze. Regulacja prędkości obrotowej biegu jałowego na gaźniku Peter K sto pięćdziesiąt jeden ma fundamentalne znaczenie. Jest to specjalny tryb pracy silnika, który wymaga stabilnej pracy. Właśnie to osiąga się poprzez prawidłową regulację prędkości obrotowej biegu jałowego, która pomaga również zminimalizować ilość dwutlenku węgla w spalinach samochodowych, co jest ważne z punktu widzenia współczesnych wymagań środowiskowych. Z czasem, w wyniku zapychania się siatki filtracyjnej, ilość spalanego paliwa na biegu jałowym wzrasta ponad normę i w takim przypadku sytuację można skorygować poprzez odpowiednią regulację. Operacja ta nie jest szczególnie trudna. Po pierwsze, konieczne jest rozgrzanie silnika do temperatury roboczej, następnie należy znaleźć śrubę jakości zespołu paliwowego znajdującą się na trzpieniu obrotowym i zdjąć z niej ogranicznik. Należy pamiętać, że funkcja ogranicznika obrotów nie jest obecna we wszystkich modyfikacjach Pekar. Jeśli twój samochód jej nie posiada, przejdź do następnego kroku, wyregulować śrubę jakości, dla której szukamy pozycji śruby, przy której jednostka napędowa będzie wytwarzać maksymalną liczbę obrotów podczas pracy na biegu jałowym. Moment ten należy określić na słuch. Bardziej precyzyjne metody wymagają użycia specjalnego sprzętu.
Teraz należy przejść do śruby ilościowej znajdującej się obok, za pomocą której należy zwiększyć prędkość obrotową wału korbowego o sto do stu dwudziestu obrotów min. Następnie należy całkowicie dokręcić śrubę jakości, co doprowadzi do spadku obrotów o tę samą wartość, w granicach stu do stu dwudziestu obrotów slash min. Jeśli obroty nie spadną w wyniku niewielkiego zubożenia mieszanki, oznacza to obecność usterki gaźnika. Regulacja gaźnika K sto pięćdziesiąt jeden P. Rozrusznik to element, który jest źródłem sygnału informującego o uruchomieniu jednostki napędowej. Jeśli elementy układu rozruchowego są uszkodzone lub nie działają prawidłowo, uruchomienie samochodu nie będzie możliwe. Jednak nawet jeśli mechanizm rozruchowy jest sprawny, mogą wystąpić problemy utrudniające rozruch. W celu ich skorygowania i regulacji gaźnika K sto pięćdziesiąt jeden przeprowadza się takie prace, które można wykonać zarówno na zdemontowanym, jak i działającym i zainstalowanym na silniku urządzeniu. Regulacja na zdemontowanym pekarze odbywa się w następującej kolejności. Lekko otworzyć ssanie i poszukać dźwigni sterowania pół, obrócić ją do pozycji końcowej i przymocować czymś odpowiednim, linka, drut, zwolnić środek zatrzymujący w pozycji początkowej. Jednocześnie wartość szczeliny między ścianą komory a krawędzią klapy powinna wynosić jeden przecinek pięć plus minus zero i trzy dziesiąte milimetra. Odkręcić nakrętkę blokującą obrót śruby ograniczającej znajdującej się na dźwigni ssania, przekręcić śrubę krok po kroku, za każdym razem o pół obrotu. Jednocześnie musimy upewnić się, że podczas dokręcania nakrętki blokującej śruba znajduje się prostopadle do krzywki, w przeciwnym razie pół nie będzie działać. Sprawdzić połączenie, za pomocą którego krzywka pół jest połączona z dźwigniami przepustnicy powietrza. Przy dźwigni pół obróconej do pozycji końcowej i całkowicie zamkniętej przepustnicy powietrza konieczne jest uzyskanie szczeliny między dźwigniami w zakresie zero przecinek dwa do zero przecinek osiem milimetra. Jeśli tak nie jest, regulacja odbywa się poprzez zwolnienie lub dokręcenie głowicy drążka, co pozwala na skrócenie lub wydłużenie samego drążka. Regulację gaźnika P K sto pięćdziesiąt jeden można regulować bez jego demontażu, a jakość regulacji nie będzie miała na nią wpływu. Przeczytaj również sposoby przywracania wzoru bieżnika i renowacji opon własnymi rękami. Zdemontować filtr powietrza samochodu, oczywiście bez wyjmowania skrzynki, uruchomić silnik na biegu jałowym, wciskając pedał gazu, otworzyć ssanie i wyciągnąć pokrętło. Mechanizm odpowiedzialny za sterowanie pracą przepustnicy powietrza, za pomocą płaskiego śrubokręta otworzyć przepustnicę powietrza. Konieczne jest określenie prędkości obrotowej wału jednostki napędowej.
Punkt odniesienia, dwa tysiące sześćset plus minus sto obrotów slash minutę. Jeśli prędkość jest znacznie wyższa, należy wykonać operację podobną do tej wykonanej na zdemontowanym gaźniku. Odkręcić nakrętkę blokującą obrót śruby regulacyjnej dźwigni napędzającej zawór dolotowy. Po odkręceniu nakrętki zabezpieczającej obróć wał korbowy. Jeśli obraca się wolniej niż to konieczne, obróć wał korbowy z powrotem, dokręcić nakrętkę zabezpieczającą. Po wyregulowaniu mechanizmu rozruchowego konieczne jest uruchomienie gaźnika. Ważne! Przed przystąpieniem do regulacji należy określić i zarejestrować zużycie paliwa podczas pracy w różnych trybach, aby móc porównać je ze wskaźnikami osiągniętymi po regulacji. Regulacja poziomu paliwa w komorze pływakowej. Nieprawidłowo wyregulowany poziom benzyny w komputerze to niezrównoważona praca silnika. Jeśli jest zawyżony, mieszanka zostanie wzbogacona, a jedną z najbardziej namacalnych konsekwencji takiego stanu rzeczy będzie zwiększone zużycie paliwa. Jeśli poziom jest niższy od normy, mieszanka paliwowa zostanie zubożona, co jest jeszcze gorsze dla silnika, ponieważ może prowadzić do poważnych awarii wymagających kosztownych napraw. Dlatego poziom paliwa w pływaku jest krytycznym wskaźnikiem dla każdego gaźnika, niezależnie od marki i modelu. Do dokładnej regulacji pływaka w komorze K sto pięćdziesiąt jeden potrzebujemy linijki i wiertła o średnicy do dwóch milimetrów. Ustawić maszynę na poziomej platformie. Jest to ważne, ponieważ będziemy pracować z cieczą. Zdemontować obudowę filtra powietrza znajdującą się na jednostce napędowej. Uruchom silnik. Pozwól mu pracować na biegu jałowym przez około pięć do siedmiu minut. Odkręcić i zdjąć górną pokrywę gaźnika, zmierzyć poziom paliwa w milimetrach w komorze pływakowej. Operację tę należy wykonać niezwłocznie, ponieważ benzyna charakteryzuje się wysokim tempem parowania, zwłaszcza w upale, co przyczyni się do nagrzania silnika. Jeśli będziemy zwlekać, ryzykujemy otrzymanie zafałszowanych wyników. Dla K sto pięćdziesiąt jeden pomiary powinny dać około dwieście piętnaście milimetrów. Jest to liczba uważana za normalną dla wydajnej pracy silnika. Jeśli poziom nie odpowiada poziomowi normatywnemu, regulujemy go, zmieniając położenie pływaka. W tym celu musimy użyć czegoś, co pozwoli nam zmierzyć położenie pływaka podczas prac regulacyjnych. Przyda się sugerowane na początku wiertło, kawałek drutu lub inny podobny cylindryczny przedmiot. Najważniejsze, aby jego średnica nie przekraczała dwóch milimetrów.
Obróć pokrywę K sto pięćdziesiąt jeden i umieść ją na płaskiej poziomej powierzchni. Tylko w tej pozycji pomiary będą dokładne. Zmierzyć linijką odległość od pokrywy gaźnika, jako punkt odniesienia wybieramy tekturową uszczelkę do dolnej krawędzi pływaka. Odległość ta nie powinna być większa niż dwa milimetry. Jeśli tak nie jest, należy wygiąć wypustkę na dźwigni pływaka, aby uzyskać prawidłowy luz. Tę samą operację można wykonać za pomocą suwmiarki, ale w tym przypadku należy zmierzyć odległość od tekturowej uszczelki do górnej krawędzi pływaka. Prawidłowy wynik to trzydzieści milimetrów. W przypadku niedopasowania, ponownie odginamy język dźwigni, uzyskując wymaganą wartość. Należy pamiętać, że podczas przeprowadzania wszystkich opisanych powyżej regulacji istnieje możliwość popełnienia błędów, zwłaszcza jeśli robi to niedoświadczony właściciel samochodu. Dlatego po wykonaniu regulacji konieczne jest sprawdzenie jej poprawności. Odbywa się to w następujący sposób. Pokrywę K sto pięćdziesiąt jeden przesuwamy do pozycji pionowej, obserwujemy język, który zgięliśmy lub nie dotknęliśmy. Jeśli poziom był normalny, jeśli wszystko zostało wykonane bezbłędnie, język powinien lekko nacisnąć i zatopić kulkę tłumiącą znajdującą się na podczerwieni. Język dźwigni powinien znajdować się na poziomie ściśle równoległym do zaworu iglicowego. Spójrz również na oś tłoczenia pływaka, która powinna znajdować się na poziomie pokrywającym się z pokrywą gaźnika. Jeśli przynajmniej jeden z tych warunków nie zostanie spełniony, procedura regulacji poziomu paliwa P C będzie musiała zostać powtórzona. Wielu kierowców ogranicza się do dwóch iteracji, nawet jeśli sytuacja tego wymaga. Zalecamy jednak prawidłowe wykonanie regulacji bez względu na czas, zdobyte doświadczenie na pewno się przyda.